Dasus Plus, tam jesteśmy w kolejnym filmie na Dasus Plus. Witajcie, a dziś mamy Scary Teacher trzy D. Słuchajcie, Scary Teacher. Ponowny raz. Przepraszam, że tu jest poprzechodzone, bo oczywiście Nubelski wziął i zrobił. Dobra, my przechodzimy. No to słuchajcie, te trzy zrobimy. Słuchajcie, nam się wczytuje. Przepraszam, że we wtorek nie było filmu, bo słuchajcie, miałam problemy masakryczne z internetem i z wszystkim, dlatego nie mogę, to więc odcinek się pokazuje razem na Dasus w środę. No, te same Dasus Plus wchodzi na, na ten i tamto na ten i słuchajcie, no. Przypominam, że niedługo kończy się sezon ze Scary Teacher, jak coś. Już zostały może jeszcze na piątek odcinek i na no, wtorek, no. Jeszcze dwa odcinki ze Scary Teacher jeszcze na pewno będą na Dasus Plus. Tylko przypominam, że seria się kończy. Tylko żeby nie było szoku, że co jest, gdzie jest Scary Teacher. Ale Scary Teacher na jakiś czas odchodzi, ale my bierzemy płyn. Musimy na pani Teodor do włosków wrzucić. Dobra. Spitalamy. Spitalamy. Dobra. My sobie wychodzimy już. A pani Teodor zostanie fajnie sprankowana, słuchajcie. Szybki prank to jest nawet, to jest takie proste, że to głupi człowiek by nawet to umiał zrobić, słuchajcie. No a ty zostaw łapę w górę i suba z dzwonem, żeby nie przegapić kolejnych filmów na tym kanale, słuchajcie. A my, jak pani Teodor będzie się kąpała. No idzie pani Teodor. I zaraz się myła, będzie sobie główkę, słuchajcie. O myj pani Teodor, myj swoje. Może ten odcinek może być późno wleci, bo też dopiero to od razu się zebrałam na nagrywki. Na Dasus miałam już na zapasie filma na, na Seskeri nie miałam żadnego zapasu, więc nie mogłem jak wrzucić. No, pani Tereska <laughs> wygląda jak, jak jakaś, nie wiem, jak chłopak teraz wygląda i to jeszcze gorzej od chłopaka. Słuchajcie. A kolejny kaska, słuchajcie. Dobra, jesteśmy już, przechodzimy do kolejnego, słuchajcie. Tego, do kolejnego zadanka. Zadanko będzie z krzesłem. Słuchajcie, słuchajcie. Dobra. Czekamy, czekamy, tu coś nam chłopiec mówi. Słuchajcie. Czekamy, słuchajcie, dobra.
Nie damy na pani Teodor poleżeć. Nie damy. Jesteśmy... Na serio. Piszcie, który możemy też chapter na nowy sezon Scary Teacher. To raczej kiedyś się pokaże, ale zresztą nie wiem, ale kiedyś się pokaże, słuchajcie. No, z nowym sezonem. Ale trzeba też inną gierkę zacząć i oczywiście ta gierka będzie zaczęta. Dobra. To jest prosto banalne, bo to tylko... To jest też szybka. To są takie szybkie. Dlaczego w tym odcinku zrobimy aż trzy? I na następny odcinek już będą dwa i trzeci będzie finałowy. Bo trzeci to będzie, słuchajcie, ostatni, ostatnia, kurde ta, ostatnia, e, ostatnia misja z chapteru i pierwszy. A my co? Tak pamiętajcie, że do tego, dobra, i spintalamy, spintalamy, ile mamy w nóg, uciekamy, słuchajcie. Biegniemy, biegniemy. Pani Teodor zaraz się wywali. Nic nowego. Dobra. Lecimy szybko. Piszcie jaki sezon, czy może zacząć taki świąteczny, ale ja nie wiem, czy nawet jeszcze w tym roku będzie Scary Teacher po tym chapterze. Yy, no nie, teraz się zastanawiałem, czy wziąć chapter. No i pani Tereska się przewaliła. <laughs> Dobra, przejdźmy do kolejnego zadanka. Dobra, idziemy z kolejnym. Słuchajcie, a ty zostaw łapę w górę i subskrypcję. Ja tu już trochę pootwierałem. Widzicie, Halloween. Słuchajcie, tu mamy ten specjalny chapter. Tu mamy, to może ruszy, to będzie na, na, na dwa, trzy odcinki, koniec sezonu by był. Dobra, teraz robimy... Mm, Teraz robimy kolejne zadanko z piecem. Jak dobrze tam zobaczyłem, to będzie zadanko z piecem. Pani Teodor jest bardzo zimno. Dobra. Wiem, że musimy wziąć benzynę, słuchajcie. Będziemy musieli wziąć benzynę. Będziemy musieli wziąć, pewnie w kuchni będzie woda. To już, to już od razu widzieć. Dobra. Czułem, że tu będzie benzynka. Czułem, czułem, że to będzie benzyna. A po wodę musimy pójść i woda będzie, jak dobrze pewnie to już wiemy, to pewnie będzie w kuchni, a gdzie inaczej? Gdzie by było woda u Tereski? Dobra, pyk, pyk. Otwieramy, otwieramy. Nie, czy ona mnie tu nie zaskoczy? Pani Tereska. Dobra, hopa.
Dobra, hopa, hopa.
Jada, masz dobrą wiadomość.
Dobra.
Logopedii nie ma, pani mówiła.
Dobra.
Tylko zeszyt kazała przynieść.
Dobra. Tu.
No do stoliku przyjdzie i w zeszycie pisze, co masz dalej się uczyć.
Dobra. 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 Pani Tereska będzie sprankowana kolejny raz. Słuchajcie. Bum! Tereska się przewaliła. Słuchajcie. Na ten odcinek to by było ko- koniec. Dobra, jeśli wam się spodobał odcinek, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, a ja z wami się żegnam i do kolejnego.